Cześć, taka ciekawostka. Kiedyś było to nie do zrobienia. Włączone światła, włączona klimatyzacja, dmuchawa. Obroty stoją elegancko, tylko zaznaczę, że silnik jest zimny. Zobaczymy, co się stanie, jak się silnik dogrzeje i będę sprawdzał, dlaczego nowy sterownik nie widzi sygnału z silnika krokowego, to co uzgodniliśmy wczoraj. Jestem bardzo ciekawy, czy coś się naprawiło po wczorajszej tutaj oględzinach tych kabli, czy po prostu, no nie wiem, czy znowu dziś jest dobrze, a jutro będzie źle. O, już się zaczyna fala. Ciach. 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 No i tak się rozbuja, aż zgaśnie. Okej, idę do kabli.